Muszę wymyślić coś, żeby Luna mi wybaczyła.
Słuchaj, porozmawiaj z nią.
Próbowałem setki razy, na nic się to nie zdało.
Jeśli słowa nie wystarczają, to lepiej zacznij działać.
Hmm, w sumie to mam takie dwie rzeczy. Hmm.
Doskonale znam to spojrzenie i wiem, że przyszedł ci do głowy jakiś genialny pomysł. Co wymyśliłeś?
Nie, nie mogę powiedzieć.
Czemu?
Bo nie, ale mam nadzieję, że poskutkuje.
<laughs> A jeśli nie, to wiesz, co ci radzę?
Hmm.
Poproś o pomoc koleżankę. Kto lepiej zrozumie kobietę niż druga kobieta? To jak w banku.
Tak w sumie to mógłbym zapytać o radę moją kuzynkę.
Flor.
Flor, dokładnie. Nie gadaliśmy, odkąd wyjechała.
Jak to nie gadaliście?
Nie.
Ja ciągle z nią gadam, uwielbiam ją, to naprawdę świetna dziewczyna. Flor przesłała mi dzisiaj wiadomość z takim dowcipem, że... <laughs> Co?
Hej.
Cześć.
Hej.
Wszystko gra?
Tak, a u ciebie?
Też.
Uczyłyście się?
Tak, bo zaraz mamy sprawdzian z historii.
Trzymam kciuki. Chociaż znając ciebie, nie potrzebujesz, bo pójdzie ci świetnie.
Co tam, kelnereczko? Nie jesteś już wściekła?
Wiesz, Matteo, nie zrozum tego źle, ale w tej chwili to ostatnie, o czym mogę myśleć.
Bo co jest?
Nie, mnie akurat nic, ale Julianie. Bo ktoś zniszczył jej kryształową wrotkę.
Co? Ale kto?
Tak, nie wiem, ale mogę się założyć, że jest jej w tej chwili naprawdę ciężko. Uważam, że powinniśmy jej pomóc. Dajmy jej poczucie, że ze wszystkim może na nas liczyć.
Dobra, hej, wchodzę w to. Hmm? Eee, Gaston, musimy lecieć do biblioteki, tak? Do zobaczenia.
Jasne, chodźmy. To pa,
Tak, pa.
Pa.
na razie.
Nina, widziałaś, jak na ciebie patrzył?
Tak, jasne, że widziałam, ale on nadal jest z Flor Luna. A ja nie mam bladego pojęcia, jak mam o nim zapomnieć. Tak, słuchaj, widuję go codziennie. Za każdym razem, gdy jest blisko, mam nogi jak z waty i mam wrażenie, że serce tak mi wali, że wyskoczy na podłogę. Serio, co mam robić?
Oj, przecież miłość to największa zagadka, jaka istnieje we wszechświecie. I wiesz, co zrobią najwspanialsze panie detektyw na calutkim świecie?
Co?
Znajdą jakieś wyjście. A wyjście na teraz to tamte drzwi. Chodźmy.
Chodźmy.